Tak więc witam w kolejnym odcinku z zleceń wiedźmińskich. Dzisiaj są dwa questy powiązane ze sobą. Się dostaje jeden po drugim, a przynajmniej tak było w moim przypadku. A chodzi tutaj o licho nadało, które się pobiera właśnie u tego NPC-ta. No i później po zakończeniu tego questa dostałem od razu quest Intruz. Tak dzisiaj sobie przejrzymy oba questy. Tak więc, żeby nie przedłużać, przechodzimy od razu do tego, żeby pobrać ten quest.
You the Witcher? Bedivere, I've a contract. A job for you. Herd of shaggy black bastards have nested at the forest's edge. They're nabbing sheep left and right. Damn near nicked me once. Aye? Spiders, like, but huge as houses. Don't have much myself, but I'll offer you what I can. I'll mark it on your map.
Tak więc dostajemy początkowo dość łatwo wyglądający quest na to wyglądający, że mam tylko zrobić pająki za jakąś tam daną kwotę małą, jak to powiedział, że nie ma zbyt wiele do zaoferowania, ale to jednak ostatecznie jak po ubiciu tych pająków jednak się dopiero zaczyna ten quest. Jak to mam to wszystko nagrane, tak jak grałem dość późno w nocy, także nagrywając jeszcze kamerą na mieście, tutaj tak byłoby nic nie widać. Także dzisiaj jest taki zupełnie inny format, także przeglądamy to, co nagrałem i tylko tak, żeby wam pokazać, jak to te questy przechodzą. Teraz tutaj przechodzimy do już znalezionego tego pająka. Na razie jednego. Jest to poziom łatwy, także z nim problemu nie ma, żeby go ubić. Więc w ogóle wszedłem bez żadnych olejów, bez petard, bo to można nawet na ślepo palcem jechać. Tak więc po pokonaniu jednego dostajemy misję, żeby podążać tropem do leża. Także jest tutaj kolejny punkt, żeby już drugi, żeby zabić jakiegoś danego potwora. Niby to się dalej zapowiada, że to niby jakiś tam łatwy quest, tylko między chodzeniem między miejscami, lokacjami, żeby tylko pokonywać jakieś tam bestie, czy w tym przypadku akurat pająki. Ale to przecież, jak tak mówiłem, to się dopiero zaczyna rozkręcać, bo to jednak chyba z półtora godziny te dwa questy chyba robiłem. Także jest to przy tych zadaniach robić.
Witcher came upon a nest of arachnomorphs, and in it, besides two monsters, was a longish smothered in spider webs.
Także tutaj przy wchodzeniu w
When the
tą bestię dostajemy akurat cutscenkę, która w ogóle zmienia postać rzeczy.
and amidst noises, the Witcher boldly unsheathed his sword and attacked.
Dlatego, że tu mamy już dwa arachnomorfy i NPC-ta, który jest uwięziony w tych niciach od tych arachnomorfów. Tutaj oba arachnomorfy są poziomu łatwego, podstawowego, także tutaj nie ma problemu tą dwójkę pokonać. Tutaj nie trzeba w ogóle żadnych olejków używać. Także tutaj jednym ciągiem dwójkę pająków miażdżymy. Rzeczywiście trochę tam expa fajnie wpada za dwie bestie. I z tego co pamiętam, przechodzimy po tym od razu do rozmowy chyba z NPC-tem.
Damn these monsters! I thought all was lost. Maridud, captain of a nearby riverport. To whom do I owe my thanks? Thank you, then. I will soon send along someone with a more tangible
No i to akurat było tak, że ta lokacja była przy tym NPC-cie, który się pobierali ten quest. I tak jak mówił, on tutaj przyśle tam po którymś etapie zadania przyśle tego bajtla, którego można było spotkać znacznie wcześniej w innych questach, który zadaje dużo pytań. Także on w tym ciągu dwóch questów chyba się pojawi co najmniej dwa razy, jak nie, albo może i trzy, to właśnie jeszcze nie pamiętam. I tutaj już odbieramy od tego NPC-ta zadanie. I tu się dopiero zaczyna ciekawie dziać w ogóle.
Thank you. Please, take this amulet. I'm sorry. So very sorry. You didn't deserve this. Please forgive me. I'd no other way out. You must understand me. That amulet is... You may only pass it to a person who knows not of its powers. To break the curse forever, you need a witcher. Received the amulet from a dying scholar. On his deathbed, he explained what must be done. Here, his notes.
Right glad I am that you think so. Will you try to break the curse? If you succeed, I'll pay you. This time in gold.
O i także tutaj po rozmowie z nim czytam ten dziennik, żeby się dowiedzieć co, gdzie i jak, o co chodzi w ogóle. I tak jak było widać, wszystkie bestie, które były przy mnie, zamieniły się w tego upiora, który właśnie był na tym filmiku. Także wchodząc w walkę, nigdy się nie wie, tylko się wie, jaki to jest poziom bestii, a nie wie się, jaki to jest konkretny typ, ale to nie ma największego znaczenia. Tutaj jest akurat można przeminąć, to później każdy będzie miał tą historię tego amuletu, będzie miał to opisaną w tym zadaniu. Tak tutaj wychodząc dostajemy kolejny punkt, żeby znaleźć dwa składniki. Czyli tam jest to opisane w tym zadaniu, że trzeba znaleźć dwa odpowiednie składniki. Tak więc przejdziemy do tego, żeby te dwa składniki zebrać, bo to oczywiście jeden się właśnie zbiera o tak, bez niczego na mapie. Po jego zebraniu nic się nie dzieje. To jest właśnie ten szalej, więc dopiero przy leszy mechu, dopiero wtedy mamy walkę. Jest to mianowicie poziom średni. To już wtedy, żeby albo ktoś ma już dobre wszystkie skille, żeby go pokonać bez używania eliksirów, ale to oczywiście użyłem, jak zwykle używam eliksirów. To już było noc, także mogę użyć kota na obrażenia i na mikstury jeżyka na zwiększenie żywotności. To są dwie takie podstawowe mikstury, które używam nocą do walki na nemetach czy z bestiami. Więc wolałem ten quest wykonywać nocą, kiedy ten jeżyk jest z kotem właśnie bardziej efektywne. No i tutaj po pokonaniu tej bestii dostajemy aktualizację w zadaniu. No i oczywiście jak tego nie miałem ogara lepszego, także zostaje jeszcze po nim wpis w bestiariuszu. Tak więc teraz trzeba przejść do wytwarzania w dzienniku. No tak jak mówiłem, ten bajtel, który zadaje dużo pytań, przychodzi z nagrodą po uratowaniu tego kapitana z Straży Rzecznej.
Senses Can I ask you something?
Także dostajemy 50 coinów. No i oczywiście tutaj
Seen your funny little bottles last time.
przyszedłem do tego, żeby z nim porozmawiać, podpowiadać mu te pytania. No bo to jednak, żeby skoro już grałem, to chciałem podać wszystko, co tam on chce, o co on pyta.
What do they do? They tasty.
A tam się ma coś ciekawego dowiedzieć, a kolejny rzecz też dlaczego, to po prostu dla beki z nim rozmawiam, żeby poznać jego dialogi w ogóle.
Can I try one?
Także on się, ten bajtel często przewija, także tutaj postać tego Wiedźmina wiedziała już, że ten bajtel chce w ogóle się pytać, także o, i tutaj jeszcze kolejna walka.
Goodbye, Mr. Witcher.
To od razu wziąłem auto, żeby te mi dwa te mikstury wzięło. Tutaj oczywiście dajemy najpierw, wysypujemy mieszankę. Czyli taką kolejność przynajmniej ja wybrałem, że wpierw dałem mieszankę, włożyłem amulet. Teraz sobie się pokażę włożenie amuletu. No i to trzeba podpalić, tak jak to pisało w tym dzienniku tego maga, tego uczonego, w którym dostaliśmy od tego biedaka, wieśniaka. Także tutaj bezproblemowo, nawet bez użycia petard można było to go pokonać. Na eliksieru to tylko był poziom pierwszej czaszki. No i to nowe trofeum, bo też pierwszy raz tego przeciwnika, tą bestię pokonywałem. Tak więc tutaj miałem tylko jeszcze ziółka do zebrania i co tam ciekawego dalej miałem. A, ten amulet. Ten amulet też trzeba było od razu po pokonaniu tej bestii wyrzucić. Sprawdzałem, czy tego nie ma w plecaku najpierw, ale to trzeba było go wyrzucić przez dziennik. W dzienniku też pisało, żeby odejść 1000 kroków od miejsca, gdzie się pokonało tą bestię, ale byłem ciekaw sprawdzić najpierw, czy rzeczywiście trzeba odejść. I okazało, że mi zaliczyło ten quest, nie odchodząc od tego miejsca o 1000 kroków, tak to wpisało w dzienniku. Tak więc to ten czas zaoszczędzony został i później przyszedłem do tego NPC-ta, żeby do Bedwyja, żeby odebrać nagrodę i po odebraniu tej nagrody, no, przeszedłem w kolejny quest już w Intruza.
And
Did you meet with success? I'm glad. Truly I am. You've earned more, but things haven't been so great lately, what with being cursed and all.
Także tutaj bardziej wolałem tak przejść kulturalnie do tego, żeby wziąć ten gotówkę, niż mu wypominać jego czyny.
For the first time in a long, long time, Bedivere felt he could fly, like he could breathe easy. The Witcher only hoped he'd carried the amulet far enough away for the curse never to return.
A tu dostajemy 35 coinów dodatkowo, oprócz tych 50 od tego.
Mr. Witcher, Goronwy's calling for you.
No i tutaj dostajemy już quest Intruz od tego bajtla i musimy przejść do tego, żeby pójść do tego wójta. Znaczy w ogóle niedaleko do tym bardziej się chwyciłem tego, żeby do niego pójść i ten quest już, jak już ten ciąg jest, no to że chciałem go już po prostu dalej kontynuować. Także udajemy się do tego wójta. On nam daje już ten quest. To już jest quest Intruz w ogóle.
I have business with you, Witcher. Something's attacked the Zivic's farm. A very big something. Seems you were right about the Frightener. Should have heeded your words. <sighs> Would you take care of it?
No jak to już nie ma innej opcji dialogowej, no to już musiałem ten quest przyjąć.
I'll be overjoyed to mark it on your map.
Mr. Witcher.
No to już nawet postać wiedziała.
Like,
Dialogi są już ustawione.
big sword and a huge shield. What do I do if I meet a monster?
To ja oczywiście idę tym drogą kulturalną, żeby no nie być aż tak chamskim i normalnie mu odpowiadam, tak jak to w ogóle zazwyczaj przeprowadzam te dialogi, że nie chcę być jakoś tak zbytnio chamski.
The village grannies say you gotta sprinkle salt between your eyes and speak three times behind it.
No chyba że rzeczywiście no coś mi to podpadnie, któryś NPC, no ale normalnie to odpowiadam każdemu te spokojne, kulturalne dialogi, tak jak było przy tym poprzednim questie u Beniorda, że po prostu wszystko od niego brałem, a tam były takie opcje dialogowe, że mogłem go pobić.
Sorry. Thanks, Mr. Witcher. I'll remember that.
Ale wolałem normalnie ten quest zaliczyć jakoś spokojnie, niż wprowadzać się w jakieś tam bójki z NPC-tami. Znaczy tutaj miejsce kolejnego postoju jest dość niedaleko, także tutaj widać, że właśnie już sprawdzałem quest Intruz się, czy licho nadało, już jest zaliczone, a już quest Intruz jest pobrany. Także Mi się tak zdarzyło, że nie wiem, czy to i tak jest, czy to tak u mnie było, że taki jeden ciąg tych dwóch questów. Miałem się udać właśnie do
As they reached the farmhouse, the breakfast.
gospodarza, a się okazuje, że tutaj wszyscy są pomordowani.
The sight of the grisly scene painted in red before their eyes threatened to call that breakfast back up his gullet. The Witcher began to examine the bodies. All the signs indicated a frightener, a dangerous insectoid. They followed in its tracks.
Tak naprawdę w tym questie są takie punkty, że po przyjęciu questu idziemy w to miejsce do gospodarza, później zabijamy potwora, oddajemy quest i jeszcze rozmowa z NPC-tem, który jest powiązany z tą insektydą. I to jest już ekstremalnie trudny quest, także tutaj już troszkę musiałem więcej surowców na nią, czy materiałów na nią przeznaczyć. Oczywiście podstawowe eliksiry, jeżyk i kot. Tutaj no, mimo że używałem na nią te szybkie ataki, to jeszcze ona więcej, mimo parowania zdawała mi więcej obrażeń, niż ja zdołałem jej zadawać, więc użyłem jednej petardy, a że jedna petarda nie, no,
Though the fight broke in the woods, the frightener's limp corpse eventually fell at the Witcher's feet.
sprawiała, że przyszedł do połowy HP, no to użyłem drugiej, no i reszta HP to tylko podstawowe ataki szybkie.
As slowed, examining the body. He knew from the bloated grunting behind him that he could expect a conversation with the merchant very soon.
Teraz tutaj analizujemy tą bestię, tam są chyba także 3 punkty do analizowania. Zacząłem od prawej strony, tak jak jest tu nagrywane, zacząłem od prawej strony ją te punkty analizować, żeby sprawdzić po kolei. Dopiero przy tym ostatnim po lewej stronie dopiero jest informacja dość ważna. Tutaj w głowie miała tą szpilkę, znaczy na grzbiecie. I ta szpilka później będzie po prostu... O, i to jest w ogóle moje pierwsze trofeum legendarne. Tylko za pomocą questa, bo tak normalnie to bym tego nie miał. O, w przedmioty fabularne jest ta szpilka, która później będzie po odbiorze questa będzie już o nią rozmowa z innym NPC-tem.
Well, that was... That's what I never liked bugs myself. Suppose nobody much likes them now that I think of it.
Ale do tego przejdziemy później.
But this is too much.
<laughs> Would be nice though, huh? Ach, anyway, excellent work. Once you've set... I must admit, Dol Tirthana offers no end of adventure. Perhaps we can stay here a wee bit longer.
Dobra, i tam kawałek dalej jest już odbiór tego questa u wójta. Tego można już do niego przejść. Ale to jeszcze będzie jeden dialog po tym.
Well, may we dance on the monster's grave.
To jest tylko tak bardziej sarkastycznie mu odpowiedziałem, że dalej mogą tańczyć.
I'd leap for joy, if not for the gout.
No tutaj to akurat, tak jak mówiłem, to trochę bardziej no jeśli NPC trochę podpada, no to mu tak odpowiadam. O, i tu właśnie ta ostatnia rozmowa
An object by the Frightener's corpse, Witcher.
o tą szpilkę.
I shall have to purchase it from you.
Ja chciałem sprawdzić, czy coś mi odpowie coś innego niż... Bo mogłem po prostu dać mu tą szpilkę bez niczego.
Someone else has no reason to reveal his identity.
Ale i tak nie był zbytnio rozmowny,
I will pay you well.
także nie ciągnąłem tematu i po prostu mu sprzedałem tą szpilkę. No, zawsze tam jakieś tam dodatkowe klepcioki.
After the unexpected encounter with the sorcerer, it was time for celebration.
No i to już ostatnia cutscenka
The Witcher, smiling crookedly, listened to the colourfully embellished anecdotes told by a wildly gesticulating Thorstein.
i na tym quest się kończy. Także tutaj tylko jedna walka, znacznie mniej walki niż przy Licho Nadało, ale jednak troszkę czasu zeszło
The night was young, his beer was cold, and a pouch full of gold was sitting on his belt. He victorious and down What if they stayed here a while longer?
na to bardziej mobilny, czy to na hulajnodze, czy na rowerze albo autem, no to jest w stanie szybko skoczyć, ale jak się piechty idzie, no to jednak troszkę na to zeszło. Tutaj się dostaje dwa bibeloty, z tego co pamiętam, drewniany miecz i dziennik. Także jakieś pamiątki, nie wiem. Bibeloty są w ogóle dla mnie dziwne. I też jeszcze sprawdzam, czy na pewno nic dalej się nie dodało, tak jak to było. I na tym się te questy kończą. Trochę coinów się dostaje, dość dużo, trochę expa można w tym ciągu dwóch questów fajnie nabić. Trochę się trzeba przygotować jednak, a najlepiej oczywiście te questy robić Nocą, żeby mieć ten eliksir pod 75% obrażeń. No to jednak przy ten drugi eliksir to jednak się przydaje mieć ten eliksir pod zwiększenie HP i pod obrażenia. I polecam te questy być właśnie nocą, żeby mieć te eliksiry. A na dzisiaj to będzie tyle. Te questy oba tak wyglądają. Jeden się otrzymuje po drugim. Tak właśnie było w moim przypadku, więc nie wiem, czy tak dalej jest. Jeśli was ciekawi, dlaczego macie intruza po robieniu zadania licho nadało, to będzie dlatego, że po prostu są automatycznie nadawane. Więc nie będę przedłużał, na dzisiaj to będzie w tym odcinku tyle. Więc na razie, cześć.